Reaktacja na starcie tutaj zegarek powoduje wzmocnienie dopięcie, szkolenie wtedy, wtedy frekwencja pracy jest kolejny. Na wyciągnięcie rozmawiałem. Dzisiaj mieliśmy tutaj przyjemność organizować po raz drugi już na siłowni Neptun drugą już edycję kursu trenera personalnego. Zaczynamy od anatomii połączonej z treningiem siłowym, czyli tak jakby wplatamy element wykładu w trening siłowy i kolejne, kolejne już wykłady, spotkania będzie to żywienie, suplementacja oraz praca z klientem w takim zakresie. Kurs jest planowany na trzy takie pełne weekendy, prawda? Po trzech weekendach potem spotykamy się na egzaminie końcowym. Na egzaminie końcowym uczestnicy otrzymują pięć takich rozległych pytań otwartych. Dzisiaj naszym gościem specjalnym był Krzysztof Reinhard, z którym właśnie zrealizowaliśmy tutaj kompleksowy trening klatki piersiowej, w którym to Krzysiek zademonstrował bardzo fajne metody, myślę, które warto wykorzystać w etapie redukcji masy ciała.
Zrobiliśmy giganty, zrobiliśmy takie techniki jak reset pause, zrobiliśmy dropsety. Karol generalnie prowadzi ten kurs naprawdę bardzo dobrze merytorycznie. Widać, że wiedzę ma podpartą badaniami, ma podpartą praktyką, ma podpartą swoją własną formą, także bardzo, bardzo mi się podoba. Uczestnicy aktywnie biorą udział w tym kursie. Podchodzili, zadawali pytania na temat intensywności treningowej, na temat tego, czy można tak często ćwiczyć, czy raczej tylko czasami, jak wygląda i przebiega regeneracja. Czuć, że to fajni ludzie, czuć, że przyszłościowo fajnie poprowadzą też swoich klientów do sukcesu.